No zobaczymy, czy naprawdę ostatnia próba już. Tak, duże ciężary dla Krystiana. Ustaw się, Krystian, i pamiętaj, to jest ostatni twój strzał, także dajemy z siebie wszystko, całe sto procent. Ja jestem, nic się nie stanie. Będzie troszeczkę łokci i będzie dobrze. Hop! I ciężar. Nie dzisiaj. Nie dzisiaj, ale ja uważam, że nie jest źle. sto dwadzieścia pięć kilo wyciśnięte, zaliczone. Poza tym wygląd Krystiana, gdybyśmy go zobaczyli, nie jest zły jak na chłopaka, który waży osiemdziesiąt kilo. Weź do tej koszulkę, żebyście zobaczyli. Oprócz tego, że ćwiczy systemami ciężarowymi, cały czas zachowuje jakąś taką proporcję. Dość. Nie ma dużo tkanki tłuszczowej, jest cały czas pilnowany, niewiele jest. Na klatce to samo. Wyżylony, można zobaczyć. Przypnij brzuch. Nie jest źle, ja uważam, że pracę, którą włożył w siebie przez cztery miesiące, żeby nie było, syfów żadnych na plecach nie ma. Nie jak te kurwa pierdolone koksy, kurwa, które zaczynają swoją karierę na siłowni od wpierdolenia w siebie dziesięć centymetrów kurwa testosteronu przed treningiem. Naturalnie chłopak zrobiony. Nie ma tutaj co, co mówić. W ręce jak zaczynał trenować, miał trzydzieści jeden, trzydzieści jeden centymetrów, w tej chwili ma około czterdzieści. Zrób rękę wszystkich, a tak jak widać. Także dość dobra jakość, jak widać, pocięty. Zachowujemy, że tak powiem, do, do, dobry wygląd wizualny. No ja jestem zawodnikiem ciężkim, także ja, ja tam już i, i wiekowym, także no mnie tam gdzieś nie zależy na tym wyglądzie, bardziej mi zależy na dźwiganych ciężarach, bo zajmuję się tym profesjonalnie, a tutaj chłopaka pilnuję, żeby w miarę nieźle dźwigał i jeszcze dość stosunkowo nieźle wyglądał. Także ja uważam, że jest całkiem dobra, Krystian, mówię, się kończymy. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Apel do młodych chłopaków, pamiętajcie o jednym, czasami jest źle w życiu, ale sport może wam uratować życie. Oczywiście zawsze jest, wiąże się to z jakąś tam inwestycją w ten sport, ale zawsze z tym sportem jest dużo lżej niż, niż bez sportu, bo przynajmniej macie cel w życiu. Stawiacie sobie kolejne kroki, kolejne cele, które gdzieś tam pewnie chcielibyście osiągać, czy do nich dochodzić i to jest właśnie to całe szczęście całego życia. Pozdrawiam, Larry z Kielc, siła i honor.